Teraz będzie lżej, teraz będzie stabilniej, teraz będzie, widzę tutaj finanse, widzę tutaj rodzinę, widzę tutaj biznes, że to wszystko zaczyna wzrastać, stabilizować się. Cześć, witam Cię serdecznie na Polu Poznania. Ja nazywam się Weronika Liberska, a dzisiaj wrócimy sobie na chwilę do serii Miejsca Mocy. Zabrałam Was do samego serca Kaszub, do pięknego lasu sosnowego, położonego tuż nad Jeziorem Długim. I dzisiaj pokażę Ci niesamowicie tajemnicze miejsce w Polsce, czyli Kamienne Kręgi. Wokół tego miejsca narosło wiele legend, jest tam też niesamowita energia. No i ewentualnie może kiedyś się zdecydujecie, zdecydujesz, żeby przyjść tutaj i naenergetyzować się tą niesamowitą energią wszechświata. Także chodźcie ze mną i zapraszam. Na wejściu do kamiennych kręgów znalazłam grosika i myślę, że złożymy go jako ofiarę, bo jest powiedziane, że żeby tutaj <laughs> nic nie zabierać stąd, więc będzie ofiara. Widzę, że już ktoś tutaj składał ofiarę, więc ja będę następna z moim groszem. Niektórzy nazywają kamienne kręgi polskim Stonehenge. Coś w tym jest, bo rzeczywiście energia tutaj jest, jak już wspomniałam, niesamowita. Wieś, w której się znajdujemy, czyli wieś Węsiory, została założona jako osada szlachecka już w szesnastym wieku. Ale historia tego miejsca sięga jeszcze dalej, nawet do pierwszego, trzeciego wieku naszej ery. To wtedy na terenie dzisiejszego Pomorza pojawiają się Goci. Przybysze z północy, z wysp Gotlandia oraz Olandia. Tworzą tutaj osady, cmentarzyska i być może, ale tylko być może, również te kamienne kręgi. Archeolodzy odkryli tutaj ponad sto grobów ciałopalnych oraz szkieletowych, a także ozdoby i biżuterię. Pozwoliło to odatować czas powstania tego miejsca na kulturę wielbarską, czyli właśnie czas Gotów. Dziś w Węsiorach możemy zobaczyć aż trzy bardzo dobrze zachowane kamienne kręgi oraz czwarty, który jest zachowany fragmentarycznie, ale także dwadzieścia kurhanów, czyli prastarych, pradawnych grobowców. Teraz jesteśmy obok mojego ulubionego kręgu, czyli Strażnik. Możecie sobie go zobaczyć. Krąg Strażnik jest kręgiem, a właściwie kurhanem o bardzo silnej energii. Nazywamy go też kręgiem świetlistym. Jest kręgiem o najbardziej odczuwalnej energii. Występują to bardzo silne wiry energetyczne, pozytywne i negatywne. Ten krąg jest połączony liniami energetycznymi zwanymi ley lines z Jeziorem Długim, kręgiem piątym, Złotym Wzgórzem i kręgiem drugim.
I akurat w tym kręgu, pomimo że mówi się, żeby nie wchodzić tutaj za bardzo na kurhany i tak dalej, ale w tym kręgu jest rekomendowane, żeby właśnie tam się położyć i skorzystać z tej akupresury, którą właśnie dają nam te wspaniałe kamienie. Więc ja to zaraz Wam zaprezentuję i zobaczymy, jak po tym się będę czuła. Na jednym z drzew koło kamiennego kręgu przeczytałam taką historię pani, która zobaczyła bodajże w Dzień Dobry T V N właśnie to miejsce i przyjechała tutaj z córką i wzięła kamień, bo nie przeczytała, nie dowiedziała, że nie można nic stąd brać i podobno jakieś mega dziwne rzeczy działy się w jej domu. A zwieńczeniem tego, i się zaczęła naprawdę bać, a zwieńczeniem tego było to, <laughs> że jej córka, jakaś taka mała, zobaczyła chyba skrzaty czy elfy w, w kuchni i strasznie się przeraziła ta dziewczynka, a wiecie, wcześniej nie było takiej <laughs> sytuacji. I ona potem zorientowała się, chyba zaczęła może czytać o tych kamiennych kręgach i przywiozła ten kamień z powrotem na miejsce. No i już wszystko wróciło do normy, a i jej migreny też przeszły, bo ona tutaj przyjechała właśnie z intencją takie, taką, żeby te migreny jej przeszły, bo tak jak wspominałam już, właśnie tutaj energia tych kamiennych kręgów no jest taka no niesamowita. Tutaj zresztą jeden badacz też mówił o tym, że zbierała się tutaj starszyzna, żeby podejmować decyzje i sądy nad y, mieszkańcami y, właśnie tych obszarów. No więc rzeczywiście, no poza tym, że tutaj są też te kurhany, te, to cmentarzysko, jest tutaj dość, dość ciekawie, można się naprawdę naładować i zharmonizować. Ale nie bierzcie żadnego kamienia stąd, ani nic innego.
Inna hipoteza mówi o obserwatorium astronomicznym. Dzięki ustawieniu kamieni można było wyznaczać czas siewów i zbiorów. W Skandynawii podobne konstrukcje nazywano domaringar – kręgi sędziowskie.
Jeszcze powiem przed tym, <laughs> jak zacznę przekaz, że tu jest taka jakaś, tak jak taka energia takiej Fata Morgany i w ogóle jak tutaj wjeżdżaliśmy, teraz przynajmniej w tym momencie, więc myślę, że przekaz będzie mocny, to poczułam bardzo podobną energię, jak pierwszy raz tu byłam, do energii, którą w Glastonbury czułam. I um, możecie sobie przypomnieć ten odcinek, mogę go Wam podlinkować na dole, to też był niesamowity odcinek właśnie z energetycznego miejsca mocy. I tutaj czułam coś podobnego, choć nawet pierwszy raz jak tu byłam, to nie wiedziałam, że to jest takie magiczne miejsce. Więc to całe, ta cała wieś, to całe mm, wtedy Glastonbury to jest miasteczko, a tutaj ta cała wieś mają taki podobny vibe, więc to jest bardzo ciekawe. Pierwsze co przychodzi. Wszystko już zostało dla Ciebie zaplanowane, nie musisz się niczego bać. Wszystko jest w porządku, jesteś wspierana i wspierany przez swój ród, przez ziemię.
To jest takie wezwanie do tego, żeby odpuścić, ale nie poddać się, tak jak często powtarzam, tylko żeby zaufać wszechświatowi, ale też całej swojej przeszłości. Nie odrzucaj swojej przeszłości, pokazuje mi się, yy, pokazuje mi się taki przekaz, yy, czyli ta transformacja, która się w tobie zadziewa, to nie jest coś innego, to nie jest to, że masz się wyzbyć przeszłości na rzecz innej przyszłości, to nie jest, że masz zapomnieć swoją przeszłość i tworzyć swoją nową tożsamość, tylko na bazie tego, co już zrobiłaś i zrobiłeś, na bazie tego, czego się nauczyłeś, nauczyłaś, nawet na bazie tych nieprzyjemnych sytuacji, które się wydarzyły, ta energia tego cię tak bardzo mocno wspiera i po prostu wzrastasz, wzrastasz jak drzewo. To wszystko, co się już zadziało w życiu, to jest właśnie, to są właśnie te korzenie, to jest taka solidna podstawa i u ciebie jest to samo. Solidna podstawa i teraz wzrastanie i teraz będzie lżej, teraz będzie stabilniej, teraz będzie, widzę tutaj finanse, widzę tutaj rodzinę, widzę tutaj biznes, że to wszystko zaczyna wzrastać, stabilizować się. Piękny przekaz, żeby właśnie zaufać, zaufać sobie, ale mówię też nie podważać tej swojej drogi, nie próbować siebie zmienić na siłę, tylko po prostu na bazie tego, co już jest, działać, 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 działać. No super, fantastyczne miejsce, polecam Wam, jak będziecie na Kaszubach tutaj się wybrać, naładować, zdjąć buty, bo właśnie to jest też rekomendowane, żeby <laughs> tam jest napisane, żeby zdejmować buty tutaj i te czakry swoje harmonizować. Także widać, że ktoś, kto tutaj jest taki uduchowiony, że tak powiem, te wskazówki wszędzie mm, porozstawiał. Pokazuje mi się jeszcze korale, przyozdabianie, takie tradycja. O, tradycja pokazuje mi się, żeby się właśnie już do tego, co nawiązałam wcześniej, żeby się od tradycji nie odcinać, tylko z niej czerpać. Wiadomo, jakieś wzorce, jakieś przekonania, jakieś rzeczy, które nam się nie podobają w różnych tradycjach, różnych świętach, różnych wierzeniach, możemy sobie je odrzucić, przetransformować, aczkolwiek tutaj mi się pokazuje oczywiście tradycja polska związana z, z właśnie z tymi takimi czerwonymi koralami, z kobiecością, z obfitością i ta obfitość też wchodzi właśnie do Twojej przestrzeni, więc to jest taki przekaz z tego miejsca, żeby tej tradycji nie odrzucać, żeby też, tak jak mówię, na swojej przeszłości, ale też na przeszłości swoich przodków wzrastać, budować i wzmacniać się tym, co już zostało zasiane. Także taki przekaz z Kamiennych Kręgów prosto dla Ciebie, ode mnie, od Weroniki Liberskiej.
Niektórzy wskazują w tym miejscu na obecność obcych cywilizacji ze względu też na taką niesamowitą energetykę, a jeszcze inni na stolemów, czyli na takie olbrzymy, które niegdyś zamieszkiwały te tereny. To jest taka legenda. I jest też taka plotka, którą sobie przekazują ludzie, że podobno w latach pięćdziesiątych jakiś wojskowy, który służył właśnie na tych ziemiach, kiedyś wpadł em, do dziury ze swoim chyba kompanem albo sam i zobaczył takie olbrzymie szkielety. No ale sprawę oczywiście wyciszono, a świadkom powiedziano, że nie mogą się na ten temat wypowiadać. Także jest też tutaj hipoteza o olbrzymach, które właśnie zbudowały ten niesamowity kompleks. A ty jak myślisz, kto wybudował i dlaczego właśnie te kamienne kręgi? Możesz mi napisać w komentarzu, napisz mi też, czy to miejsce Cię przyciąga, a może tutaj już byłeś i byłaś. Ja dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie mnie, mówiła do Ciebie Weronika Liberska, Pole Poznania. Namaste.